Siema, z tej strony Archont i mam dla was bardzo, ale to bardzo ważną informację. Bo można wygrać grę roku. Koniec głosowania za 2 dni i za 2 dni okaże się, jaka gra roku będzie najlepsza. Ni no Kuni i Diablo Immortal testowałem na swoim kanale i wybierę Diablo Immortal, bo ta gra mi się, no, najbardziej podobała. Dziękuję za głosowanie. Wybrana przez Ciebie aplikacja jest obecnie na pierwszym miejscu, więc pewnie wygra, bo może nie wygrać Diablo Immortal. Zagłosujcie, na jaką grę chcecie. Wskazówka. Swój wybór możesz zamienić do końca głosowania dnia, czyli 14 listopada. Zwycięzcę ogłosimy 30 listopada. Gotowe, ja już zagłosowałem. I zobaczymy, jakie miejsce ma Ni no Kuni. Głosuj i ma ono dziewiąte miejsce. Anuluj, bo oczywiście głosujemy na Diablo Immortal. Ciekawi mnie jeszcze, jakie miejsce ma Apex. Zobaczmy. Apex jest na trzecim miejscu. Dobrze. Sprawdźmy sobie miejsce każdego. Jest na ósmym miejscu Boku no Hero Academy. Dystle, czy jakoś tak się, na siódmym miejscu, bo ta gra jakaś za dobra nie była. Jak nie graliście, to możecie sobie sprawdzić, ale gra za dobra jakaś nie jest. O! Gundust Girl jest na tym, a jest w sumie 12. Na piątym miejscu jest to. Dobra. Jest na drugim miejscu, fajnie. A na miejscu czwartym jest Kingdom Maker, czyli budowanie zamków. Ja głosuję na Diablo, wy głosujcie, na jaką chcecie grę. Przeczytam jeszcze, co tutaj jest napisane. Którą z tegorocznych nowych gier lubisz najbardziej? Zagłosuj poniżej, aby wybrać grę 2022 roku według użytkowników Google Play. I na razie Diablo Immortal jest na pierwszym miejscu i ja liczę, że właśnie Diablo Immortal, sorry, Diablo Immortal będzie no najlepszym w tym roku, najlepiej ocenianą grą na Google Play. Dobra, na.